O głos poproszę jeszcze Piotra Marka, kandydata Konfederacji.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Marek, startuję z 12 miejsca, jestem reprezentantem Konfederacji Spiskiej, środowisk konserwatywnych monarchistycznych na liście. Prywatnie jestem radnym Rady Dzielnicy Wrotków. W Radzie Dzielnicy pełnię funkcję zastępcy przewodniczącego Komisji Rewizyjnej. Otóż mam negatywne zdanie co do przymusowych składek, czy to ZUS, czy NFZ dla firm, ponieważ mój brat od ponad 10 lat sam prowadzi jednoosobową firmę, projektuje budynki, jest inżynierem budownictwa z uprawnieniami. Przez te wszystkie składki, które są dla niego większą bolączką nawet niż podatek dochodowy, nie jest w stanie przez ten czas dorobić się nawet możliwości zatrudnienia kogoś do księgowości czy do innych spraw, na przykład prawnych, i wszystko przez ten czas musi robić sam. Dlatego ja jako przyszły polityk zrobiłbym wszystko, żeby wprowadzić dobrowolność składek, czy to na ZUS, czy to na NFZ. Ja sam wiem, że składki NFZ-owskie przez moje kilka lat pracy pochłonęły mi tyle pieniędzy, że mógłbym za nie kupić sobie, no może nie tyle nowy samochód, ale nowy samochód taki używany. I z tych składek praktycznie nie skorzystałem nic, może wziąłem z jedno zwolnienie lekarskie, może ze dwa. Więc byłoby dla mnie o wiele korzystniej, gdybym mógł się leczyć prywatnie. A co do pensji minimalnej, ona wcale nie poprawia materialnej sytuacji ludzi, wręcz przeciwnie, powoduje patologię. Pracowałem w laboratorium, w którym pensje nie były za wysokie, ponieważ laboratoria nie są w stanie zapewnić wysokich wynagrodzeń, ale byłem w nim inżynierem. Wraz z wzrostem pensji minimalnej, pensje osób zatrudnionych na wysoko wykwalifikowanych stanowiskach i odpowiedzialnych, za których każdy błąd wiązała się czasem odpowiedzialność karna, zbliżały się do pensji, no powiedzmy w cudzysłowie, beztroskich pracowników gospodarczych, których praca nie wymagała żadnych kwalifikacji. Poza tym jeszcze jest jedna sprawa taka, że wraz z wzrostem pensji minimalnej rosną również koszty egzaminów na uprawnienia, bowiem ich cena jest zależna od pewnego procentu pensji minimalnej, więc to wszystko nie poprawia losu nikogo, wręcz przeciwnie, powoduje dodatkowe zubożenie społeczeństwa. Mało tego, jeżeli firmy będą zmuszone do zapewniania coraz to większej tej pensji minimalnej na byle jakim stanowisku, będą musiały robić redukcję i często pozbywać osób wykwalifikowanych, przez to stracą na konkurencyjności, mogą w perspektywie upaść, więc małe polskie firmy mogą upaść i możemy być skazani na międzynarodowe molochy, głównie amerykańskie, więc jestem przeciwny przymusowym składkom oraz stałemu nieustannemu podnoszeniu pensji minimalnej. Dziękuję.
Dziękuję Państwu.